Cześć kochani, dzisiaj sobie zrobimy czytanie jego, jej myśli, uczucia i zamiary. Zobaczymy, co tutaj u osoby, o której właśnie myślicie. Zobaczmy. Ja, kochani, jak zwykle bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za to, że tutaj jesteście, za to, że lajkujecie, że poświęca, poświęcacie swój czas, żeby tutaj e, przyjść na kanał, e, zobaczyć, e, obejrzeć jakieś filmy i jeszcze komentujecie, piszecie fantastyczne maile i dziękuję Wam, kochani, naprawdę z całego serca. Dziękuję Wam wszystkim za wspieranie kanału, za to, że stawiacie kawy, że wspieracie kanał, także naprawdę z całego serca jestem Wam za to, kochani, wdzięczna. Dobra, a teraz już patrzymy, co u Waszej osoby. <clears throat> Oczywiście, jak zwykle, czytanie nie będzie rezonować, kochani, z Wami wszystkimi. To jest czytanie y, kolektywne, także <laughs> no Was jest dużo, także każdy ma z Was inną sytuację, innego człowieka, że tak powiem. <clears throat> Także jeśli macie ochotę, to piszcie o czytania prywatne. Robię czytania prywatne. Na dole w opisie filmu jest zawsze mail do mnie, także pod tym mailem możecie się do mnie, kochani, zgłaszać. Dobra, patrzymy w takim razie. Co w myślach u Waszej osoby? Co w sercu? Co w uczuciach? I zamiary tej osoby. Co ona, ta osoba tutaj w Waszym kierunku zrobi? Czy coś w ogóle zrobi? Dobra. Zobaczmy kartę na spodzie talii, kartę tła tego czytania. Zobaczmy, co się tutaj pokaże. O, piątka kielichów, kochani. Czyli e, wydaje mi się, że tutaj chodzi o relację, za którą tęsknicie. Tu jest jakaś tęsknota, tu jest jakieś rozczarowanie. E, to jest karta mówiąca o tym, że coś się skończyło, a my tutaj siedzimy i płaczemy nad rozlanym mlekiem. Wracamy często myślami do przeszłości i na tym się koncentrujemy. Nie patrzymy, co nam pozostało, co mamy, tylko cały czas gdzieś tam siedzimy właśnie i myślimy o tym, co było, analizujemy to, Przeżywamy tak jakby wszystko od nowa i troszkę takie ta, zatapiamy się w tym po prostu, w tych negatywnych uczuciach. To jest taka karta takiego właśnie rozczarowania, smutku, opłakiwania y, sytuacji. Dobrze, kochani, to ja chcę zobaczyć. Nie wiem, czy to Wy tutaj jesteście, y, czy ta karta pokazuje tutaj Was, czy pokazuje tą Waszą osobę. Dobrze. Patrzymy wtedy. Co w myślach u niego, u niej, także. W myślach tej osoby jest chęć spotkania się z Wami, chęć wyjścia z jakąś propozycją do Was i mam wrażenie, że ta osoba, ona obmyśla jakiś tutaj, knuje jakiś sprytny plan, jak tutaj Was podejść. Na pewno ta osoba będzie chciała się do Was odezwać, będzie chciała kontaktu, tylko ja mam wrażenie, że to może jeszcze troszkę, kochani, potrwać. Zobaczymy, co tutaj dalej się pokaże, bo to są jej myśli. O tym ta osoba myśli, że y, muszę coś wykombinować, muszę zainwestować swój czas i obmyśleć jakiś plan, coś zrobić po prostu, żeby tutaj wyjść do Was z jakąś propozycją, z jakimś tutaj, y, dla niektórych z Was będzie to jakiś prezent, będzie, czy, czy, czy to będzie wiadomość, czy to będzie jakaś propozycja, ale ta osoba po prostu ma to w głowie i ona obmyśla tutaj, trochę knuje, y, nie wychodzi z tym oczywiście, to jest w jej, na, na poziomie jej myśli, na poziomie jej głowy, ale chce tutaj zainwestować y, coś w tą relację, tak jakby może będzie chciała wyjść po prostu z przeprosinami, ale nie będzie chciała zrobić tego tak ym, bezpośrednio, tylko mam wrażenie tutaj właśnie będzie myślała tak jakby, no, knuje w swojej głowie jakiś plan, co by tutaj zrobić i jak ciebie tutaj podejść. To może też tak być, że ta osoba no nie, nie ma tak trochę <clears throat> tutaj takich y, dobrych, prawdziwych, takich z głębi serca zamiarów, tylko to jest takie trochę podszyte, ym, że tak powiem, takim, tak jak już mówiłam, takim podstępem właśnie i nie taką przejrzystością, jasnością, że nie, nie przyjdzie i nie powie, tylko będzie chciał to troszeczkę tak e, naokoło, że tak powiem, załatwić. Ale no, to jest w jego myślach i trochę mi się to właśnie nie podoba ta siódemka mieczy, która mówi o takim podstępnym właśnie działaniu, o działaniu takim w ukryciu, bo tutaj jest chęć zainwestowania, jest chęć tutaj dania czegoś i czekania też na jakąś sposobność, ale to trochę nie jest takie postępowanie fair. To jest takie trochę nieuczciwe postępowanie tej osoby. Także po prostu jakimś sposobem, mam wrażenie, tutaj e, będzie chciała Was e, tutaj zaskoczyć, wyjść z czymś do Was. Ale też ma, ma, macie troszkę właśnie uważać, bo to może być tak e, nie do końca może takie, jak Wy byście tego oczekiwali. I to jest na poziomie myśli tej osoby, także ona jeszcze tutaj na razie nic nie działa. Ona tak myśli, planuje. To jest też karta taka mówiąca właśnie o takim oszustwie, o takim, no tutaj ten, ten człowiek, on wykradł z gniazda tych kruków pióra i <clears throat> pod osłoną nocy, tak jakby tutaj rodzi się w jego głowie jakiś pomysł, że coś tutaj mogę ugrać, coś mogę tutaj nieuczciwie trochę zdziałać. To nie musi być, kochani, nic wielkiego, nie wiem jakie oszustwo, ale no po prostu takie jakieś sprytne działanie po prostu w ukryciu. Dobra, czyli tutaj w jego głowie takie tutaj sytuacje. Dobra, co w jego sercu? Jej, także panowie, przepraszam, wy sobie tę energię tutaj wiecie, że musicie zmieniać. Dobra. W jego sercu, kochani, mam wrażenie, że jesteście wy. Cesarzowa na środku tutaj rzędu tego mi się pojawia. I on was jako tą cesarzową tutaj w sercu ma. To jest kobieta marzeń, to jest kobieta e, wyśniona, to, to jest spełnienie każdego, e, czy mężczyzny, czy was, e, panowie, e, takiej osoby, gdzie wiem, że, że to jest dla mnie, że, że, to, że w tej karcie cesarzowej to jest właśnie pokazana, zawsze ukazana taka, e, takie spełnienie, takie, no, tu jest właśnie, przeważnie cesarzowa właśnie jest pokazana zawsze jako kobieta z dzieckiem, czy kobieta właśnie bardzo płodna, gdzieś, gdzie się tworzy. To jest takie, to jest spełnienie wszystkiego tak naprawdę, o czym sobie po prostu marzymy. I tutaj to jest w jego sercu, ale w jego sercu też jest dużo lęków, dużo niejasności, dużo strachu i <clears throat> dlatego mi się też wydaje, że na poziomie głowy on zamiast może wyjść z czymś prosto do Was i bez jakiegoś tutaj szukania podstępów, on robi to, bo on ma dużo lęku, on się boi i mam wrażenie, że próbuje tutaj e, w tym swoim sercu poszukać właśnie tej równowagi. Chcę, a boję się. Nie wiem, może wiecie co, tutaj jest rycerz kielichów, a wy jesteście tutaj cesarzową, także gdzie tutaj taki rycerz, który jest tylko rycerzem, do takiej kobiety, do takiego mężczyzny, do takiej cesarzowej. I tutaj to się pojawia i dlatego ta osoba, mam wrażenie, gdzieś tam w głowie tak kombinuje, że chce tutaj czegoś, ale no, mam wrażenie, że tak jak powiem to po prostu jak najprościej się da, że on czuje po prostu, że nie, dorost, nie dorasta Wam do pięt, kochani, że ta cesarzowa, no to jest jednak cesarzową, to jest, to jest naprawdę ktoś, kogo staje, stawiamy gdzieś tam na piedestale i gdzie ja tutaj taki sobie tutaj zwykły rycerzyk mogę podbijać do tej osoby. I tutaj się pojawia w sercu dużo lęku, dużo takiego, takiej niepewności, czy ja rzeczywiście, czy moje serce tutaj rzeczywiście tak naprawdę tego chce, bo to jest no, za wysokie progi jak dla mnie. I tutaj jest cały czas takie w tym sercu taka brak po prostu równowagi. Tak, chciałbym, a boję się. I dlatego też tutaj no, obmyślam coś takiego sprytnego, coś takiego, co nie zawsze może być właśnie działaniem takim yy, fair, tylko że no, jest tutaj trochę takiego kombinowa- kombinowania. Może być tak, że wy się już, bo tutaj ta karta w tle mówi o jakimś właśnie rozczarowaniu, o tej tęsknocie i wydaje mi się, że może wy tutaj tą osobę już gdzieś ze swojego życia po prostu yy, wyrzuciliście, odwróciliście się może od tej osoby, bo tutaj jest jednak karta, o proszę bardzo, jeszcze kochankowie i paź yy, buław. Także mi się wydaje, że wy tutaj może coś mieliście nawet razem. Była tutaj, no widzę ta chemia, te połączenie, to, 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 to co tutaj was do siebie zbliżyło i mam wrażenie, że tu ktoś się po prostu <clears throat> odsuwa od tej relacji. Może ta osoba jest też właśnie w tym rycerzu kielichów młodsza. Może rzeczywiście też, jeśli nie młodsza, to bardziej niedojrzała może. A wy tutaj już na poziomie tej cesarzowej to naprawdę, no to już jest wyższy pułap, że tak powiem. I ta osoba tutaj, ona mam wrażenie, że ona chce albo powrotu, jeśli byliście jeszcze, jeśli mieliście coś już razem, albo po prostu, jeżeli wy tą osobę tutaj gdzieś odrzucacie, to ta osoba będzie tutaj, no ma w myślach, może jeszcze nie będzie, bo nie wiemy, co ona tutaj zrobi, to zaraz tutaj zobaczymy, ale na poziomie myśli chce tutaj już obmyślać jakiś plan, by się tutaj gdzieś do Was dostać. Ale te serce jeszcze jej no, szuka w tym wszystkim równowagi. Tu jesteście Wy w tym sercu, i, ale też jest dużo obaw, kochani. Dużo obaw. Dobra, tak to tutaj wygląda. Zobaczmy wtedy, co on zrobi, czy ona. Zobaczmy, czy, jak, co tutaj, co tutaj się pojawi. Siła, sąd ostateczny i rycerz buław. No kochani, ta osoba na pewno się z Wami skontaktuje, na pewno do Was przyjdzie. Tu będzie jakiś powrót i <laughs> jak najbardziej. Także tak tutaj widzę. Tu jest dużo pożądania, dużo ognia. To może być też jakaś tutaj znajomość taka romansowa. Tu jest gorąco. Tutaj jest na pewno duża chemia. Mimo dużo różnic dzielących te osoby, ale no tutaj to jest i to będzie. Ta osoba tutaj zjawi się u Was, kochani, i wydaje mi się, że to nawet nie będzie długo trwało, że mimo, że w sercu jest lęk i trochę taka obawa, to na pewno tutaj będzie kontakt, na pewno będzie przyjście do Was, na pewno tutaj jest bardzo duże przyciąganie i na pewno ta osoba tutaj tego nie odpuści. Tu naprawdę możecie się spodziewać, że ta osoba po prostu przychodzi do Waszego życia z powrotem, staje w Waszych drzwiach, nagle może być, niespodziewanie i tutaj będzie kontakt, będzie duża komunikacja, będziecie, czy, czy ta osoba będzie do Was dużo pisać, będzie chciała rozmów, będzie chciała spotkań, także no kochani, będzie się działo, także jeśli czekacie i nie wiecie, co będzie dalej, no to, to na pewno będzie. Ta osoba tutaj nie odpuszcza. Jeszcze może sobie trochę tutaj daje cza- czasu, bo obmyśla tutaj plan, ale kochani, tu będzie powrót i to dosyć ognisty i taki intensywny. Dobra, kochani, mi się wydaje, że to wszystko. Więcej kart tutaj dobierać nie będę. Fajne czytanie. Nie wiem, jak to tutaj z Wami zagra. Dajcie, kochani, znać w komentarzach. Jeśli to Wam nie tutaj, tak jak mówię, nie rezonuje, możecie pisać o czytania prywatne. Chociaż nie wiem, jak to tutaj będzie z tymi czytaniami prywatnymi, bo ja się wybieram na urlop i dosyć długi, także kochani, no, no ale nie wiem, jak to jeszcze będzie.
Dobra, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Odzywajcie się tutaj na kanale. I dziękuję serdecznie i trzymam za Was, kochani, kciuki, żeby było tak, jak Wy sobie, kochani, tego tutaj wymarzycie i jak Wy tutaj sobie tego życzycie. Dziękuję serdecznie.